Siemanko, a w dzisiejszym odcinku dwa Karmanny, które ostatnio nam się trafiły z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego. Stan ich jest opłakany, ale po dobrych oględzinach stwierdziliśmy, że zainteresujemy się tymi samochodami. Fajna sprawa, bo oba są z sześćdziesiątego ósmego roku, więc najwyżej jeden pójdzie na graty, do drugiego uzupełnimy jeden, a drugi pójdzie na sel, po to, żeby trochę odrobić ym, środki finansowe, żeby można było chociaż w części. Sporo części udało nam się znaleźć w środku w tym samochodzie. Po prawej stronie macie, jak będzie wyglądał na gotowo taki model zrobiony. Nie wiemy, kiedy uda nam się go zrobić, ale stwierdziliśmy, że szkoda go zostawić na pastwę losu i zabieramy go. Udało nam się oczyścić jeden, bo widzieliście, jakie wielkie pokrzywy były. Drugi z nową podłogą, z klapą przednią i tylnią. Stwierdziliśmy, że tego będziemy odbudowywać, a ten pójdzie na graty. Wszystkie elementy są w środku, czyli lampy, szyby. Co nam udało się jeszcze znaleźć w tych obu Karmannach, mamy cały komplet podwójny, prawe i lewe drzwi, więc jak się przydadzą, to wykorzystamy je właśnie do tego Karmanna. Szyby. E, tutaj brakuje pasa tylniego, ale mamy wszystkie reparaturki i wszystkie światła mamy, więc na pewno uda nam się go skompletować. O, tak jak widzicie, e, tu jest pas tylni. W obu brakuje niestety silników, ale mamy od garba tysiąc dwieście, więc jak nam się uda, to wrzucimy go do środka. Tak wyglądał na początku pokrzywy. Stan agonalny, ale stwierdziliśmy, że kto jak nie my uratuje te ogryzki z pola. Przymierzyliśmy klapę tylnią, akurat ta pasowała do tego modelu, więc i ten model będziemy odbudowywać. Tu jest podłoga nowa, w miarę nowa, trochę pordzewiała. Zaraz w kolejnym etapie będzie widać, jak to wszystko się prezentuje. Przednia klapa i tylnia, no wszystko jest. Cała podłoga też jest tutaj zrobiona, więc wydaje nam się, że uda nam się to odbudować. Tu widzicie, jeszcze raz przedstawiamy ze zlotu fotki takiego właśnie Karmanna. O, pre-, prezentujemy lampy, elementy frontowe od jednego i od drugiego Karmanna, klamki. To, co uda nam się, o i tak właśnie wygląda Karmann w środku. Brak siedzeń, ale to może gdzieś powoli nam się uda ten, ten. Udało nam się odgruzować drugiego Karmanna, co istotne. Zegary są, więc wystarczy trochę przeczyścić deskę i e, I będzie auto naprawdę fajnie prezentowało się. Tutaj trzeba niestety całą podłogę wymieniać na nową. Płaty można kupić. O, właśnie wjeżdża na lawetę. Tak wyglądał pierwszy zapakowany Karmann. Z drugim był problem, żeby go wrzucić na lawetę. Tak wyglądają już u mnie poskładane. Dzięki za uwagę. Pozdro, nara, siema, do zobaczyska.